No teraz muszę zapytać pana prezesa, gdzie dziewczęta będą. Nie będę się pytał, z kim się będą przygotowywały, bo to już wiemy. Nie będę się pytał, w jakim składzie będą się przygotowywały, bo tego nie wiemy. Natomiast gdzie będą się przygotowywały? W którym ośrodku? Do turnieju kwalifikacyjnego, do igrzysk w Apeldoorn.
Witam Państwa bardzo serdecznie. siedemnastego grudnia spotykamy się w Spale.
Spale, tak jest. Brawo, Spała!
Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale dzięki temu, że no wygraliśmy tą klasyfikację, nasze trzy szkoły są w ośrodkach przygotowań olimpijskich. W Szczyrku dziewczyny, trzydzieści cztery dziewczynki. Witamy tu pana dyrektora Grzegorza Wagnera, dyrektora szkoły. osiemdziesiąt jeden dzieciaków w Spale na co dzień. No i oczywiście kadry. Te dwa ośrodki Spała, Szczyrk reprezentacyjne, ale ostatnio Zakopane wróciła dzięki wspaniałej hali, która została wybudowana. Ale nie zapominamy też o Giżycku, o, Wał-, o Cetniewie, w Wałczu może troszeczkę mniej, tam młodsze grupy. No to dzięki też finansowaniu Ministerstwa Sportu i Turystyki możemy y, to wszystko realizować. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo pracownikom C O S u, bo wszyscy, którzy tam jadą, czują się jak u siebie w domu. Dziękuję Wam bardzo, bo bardzo rzadko jest możliwość podziękowania Wam za tą ciężką pracę, którą wykonujecie. Dziękuję dyrekcji C O S u za coraz lepsze warunki dla siatkarzy, dla siatkarek. Dzięki bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.